Jak zaczynałam studia, to zastanawiałam się nad tym, jakich ludzi tutaj spotkam. Okazało się, że są tutaj ludzie, którzy pomagają ci znaleźć to, w czym jesteś dobry i, i rozwijać się w tym.
Dzięki elastyczności szkoły mogłam realizować swoje marzenia i wyjechać do Afryki.
Życie to nie gra. Życie to rodzaj gry, a ja przyszedłem tutaj, żeby wygrać.
Przygotowałem się cztery lata, dzień w dzień. Ten Mazurek Dąbrowskiego brzmiał niesamowicie słodko i zapomnę tego do końca życia.
Nie zamieniłabym tej szkoły na żadną inną.
Te łóżka już czekają na pacjentów, którzy będą chcieli się rehabilitować. W Limanowej oddano jeden z najnowocześniejszych oddziałów rehabilitacji stacjonarnej w Małopolsce.
Mam nadzieję, że będzie to jeden z najlepszych oddziałów w Małopolsce, a Małopolska będzie mogła z dumą chwalić się na arenie nie tylko krajowej, ale i międzynarodowej.
Bo oddział ten jest bardzo dobrze wyposażony, ma trzydzieści dziewięć łóżek dostosowanych do potrzeb pacjentów oraz nowoczesny sprzęt spełniający standardy europejskie, w tym programy komputerowe wykorzystywane do terapii przeróżnych schorzeń.
Pacjentów przewidujemy tutaj przyjmować głównie pacjentów neurologicznych ze schorzeniami po udarach, po urazach mózgowo-czaszkowych. Również docelowo myślałem, żeby przyjmować pacjentów w śpiączkach. My mamy ten kontrakt bardzo skromny, więc ja liczę, że będą pacjenci również komercyjni, którzy będą chcieli oczywiście tutaj dostać się.
Do tego dochodzi również wykwalifikowana kadra lekarzy, fizjoterapeutów i rehabilitantów.
Zrobiliśmy specjalny program przez Powiatowy Urząd Pracy dofinansowania miejsc pracy, gdzie tu właśnie dodatkowo znalazło zatrudnienie trzydzieści osób.
Celem rehabilitacji u pacjentów z chorobami neurologicznymi jest nie tylko choćby częściowe przywrócenie sprawności ruchowej czy mowy, ale także umożliwienie dalszego aktywnego uczestnictwa w życiu rodzinnym, społecznym i w miarę możliwości zawodowym. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.